Zapraszam wszystkich milusińskich na wiersz na zasadzce. Chłopcom zawsze bójka w głowie. Zeszli się raz gdzieś w parowie Janek z trąbką i szabelką, mały Kazik z pałką wielką i Zygmuntek wystrojony w piękny hełm z lejka zrobiony. Wnet zaczęła się narada. Jak bić wroga? Jak mu szkodzić? Sprawa tajna, nie wypada zbytnio o niej się rozwodzić. Lecz w tym była trudność cała, której przyczyn nie dochodzę, że tak jak ich trójka stała, wszyscy byli sami wodze. A żołnierze? Co żołnierze? Niech żołnierzy licho bierze. Ja tam będę pułkownikiem, nie ustąpię się przed nikiem. A ja, ja będę generałem, bom najmniejszy w wojsku całem. A, a ja będę oficerem, bom wykleił hełm papierem. Ogień w oczach, płomień w twarzy, nikt nie umknie i pół kroku, aż tu nagle się Tatarzy podkradają chyłkiem z boku. Za mną wiara! Janek woła. Dalej, naprzód, dalej, hura! Ale nikt nie idzie zgoła. Cóż to, czy ja podły ciura? Myśli sobie jeden drugi. Żebym leciał na wysługi? Jak tam kto zawoła byle. Jestem sobie wódz i tyle. Co? Ty wodze? Jeszcze czego? Co? Ja miałbym słuchać ciebie? Sam potrafię, mój kolego, feldmarszałkiem być w potrzebie. Jeszcze sporów nie skończyli, jeszcze wiodą kłótnię głupią, gdy Tatarzy w jednej chwili wpadli na nich i już łupią. Pa, pa!